Dzisiaj udamy się do Rosji i sięgniemy po jeden z bardziej charakterystycznych przepisów tego regionu – bliny z sałatką śledziową. Zaczynam od przygotowania ciasta na wcześniej wspomniane bliny. Do ciepłego mleka dodaję cukier, a także drożdże. Dokładnie mieszając, rozpuszczam całkowicie. Do miski wsypuję mąkę, wbijam 3 całe jajka, solę i dodaję mleczno-drożdżową zaprawę. Wszystko dokładnie mieszam, aż uzyskam konsystencję ciasta nieco gęstszego niż ciasto naleśnikowe. I tak stale mieszając jeszcze dodaję rozpuszczone, wystudzone masło. A więcej naszych ciekawych przepisów możecie zobaczyć oczywiście na naszej stronie www.kulinarnatv.pl. Kiedy masa osiągnie odpowiednią konsystencję, przykrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na 40 minut, żeby małe żyjątka w drożdżach mogły nieco nad nią popracować. W tym czasie przygotowuję sałatkę śledziową. Kroję cebulę w półplasterki, umieszczam w misce, dodaję octu, mieszam. Dodaję też sól, cukier i pieprz. Następnie zabieram się za śledzie, kroję w cienkie paski. I tak pokrojone matyjasy dorzucam do miseczki, w której czeka już na nie cebula. Wszystko razem mieszam. W sałatce śledziowej świetnie sprawdza się ogórek, więc i o nim też nie zapomnę. Kroję go najpierw w paseczki, a potem w kostkę. Po czym wędruję wiadomo gdzie, do miseczki z pozostałymi produktami, które zalewam sporą ilością kwaśnej śmietany osiemnastki. Po czym wszystko jeszcze raz razem dokładnie mieszam, kroję koperek, dodaję i odstawiam na kilkadziesiąt minut, żeby wszystko się ze sobą połączyło i składniki się ze sobą polubiły. W tym czasie wracam do naszych blinów, gdzie drożdże troszkę popracowały i powiększyły objętość naszego ciasta, które wylewam po mniej więcej chochelce na jednego blina na gorący olej. Po mniej więcej 2 minutach smażenia, kiedy nasz blinek przyjmie kolor złoto-brązowy, obracam na drugą stronę, smażę podobną ilość czasu. A następnie wykładam je na talerzyk, a na wierzch dodaję sałatkę śledziową. Po wierzchu posypuję jeszcze świeżo skrojonym szczypiorkiem i zasiadam do stołu, gdzie zgodnie z rosyjską tradycją będę musiał się napić do tego wódki, najlepiej ze szklanki. Do śledzia zresztą też pasuje. Sprawdźcie to i wy, koniecznie robiąc bliny w domu.